Nie pędź. Jedź, jedź, nie bój się błota. Błoto jest potrzebne. Daj mu! Tylko się staraj nie gonić. Nie hamuj tu! Never ever! Ale cię miota, chłopie! Miota tobą jak szatan! Czekaj, Grzegorz, czekaj. Stój, stój. Zwolnij o połowę i staraj się ustawiać ciało do zakrętu, bo nie wyrabiasz w zakrętach i to mocno nie wyrabiasz.
Aha. No okej.
Jak chcesz, to pojedź teraz chwilę za mną.
No.
Ja ci będę starał się krzyczeć, co masz robić.
Dobra.
Nie możesz hamować w tamtym miejscu, co zahamowałeś. Nie masz takiej fucking opcji tam na zjeździe. Bo na tych półkach, jak hamujesz, to cię wypierdala w ogóle jakby z rytmu jazdy. Gotowi?
Tak, czekaj, chwilę.
Lewą stroną.
Mhm.
Tu jest taki lej. Nie hamujesz w tym leju, dopiero gdzieś tam przy zakręcie, tak? Nie możesz tam wcisnąć hamulca, bo cię zmieli, prawda? Jedziemy lewą stroną, cały czas na wprost.
Okej.
Po zeskoku z kamieni jest prosta w dół, tam są kamienie, nie patrzysz na to w ogóle.
Okej.
Ładujesz zakręt w lewo, tam przehamowywujesz, napędzasz się, zakręt w prawo, ładujesz na dół bez hamulca, zakręt w lewo na hamulcu i potem są takie półki. Zobaczysz.
Dobra, pamiętam, dobra.
Co wy robicie, chłopcy?
Po kamieniach.
Co wy robicie, kurwa?
A co?
Tu na wprost, mówię, masz jechać.
A tu!
Prosto
Po kamieniu na wprost ładujesz w tą rynnę. Co to za objazdy?
do góry.
Zaraz podjedziemy do góry drugi raz.
Tutaj tą rynną zjechać?
No tak. No nie widziałeś, jak jadę?
Prosto po tych kamieniach tam zjeżdżasz.
Nie, bo tak zapieprzę, że ja ci nie mogę nadążyć.
Kurwa, mi się wydawało, że wolno jadę.
Tym dużym kamieniem.
Tak, środeczkiem jedziesz sobie i wpadasz idealnie w tą rynnę.
Okej.
Śmiało. Nie musisz skakać, po prostu przejedź to. Tylko miej na tyle prędkości, żeby nie zahaczyć pedałami. Korbą. Na wprost. Tak i teraz hamujesz.
Elegancko.
No. Tam u góry nie dotykasz hamulca w ogóle. Widzisz, w tym miejscu nie masz prawa dotknąć hamulca. Jak ci przednie koło leci na dół, nie wolno ci dotknąć hamulca. Rower ci się ma zrzucić z tego sam. W tym momencie nie masz tego dohamowania, nie masz zamknięcia amora, nie masz szarpnięcia, nie masz tych problemów.
Na takim stopniu to masz salto.
No.
Jak dotkniesz pierwszego, przedniego hamulca.
Nie, no ja jestem w stanie tam zahamować i zrobić stopy, to nie jest problem. Tylko po co, jak to jest męczące.
To ty, ale nie my.
No ale wiesz, o co chodzi, że jedziesz i po prostu zrzucasz, rower się nie przejmujesz. Zrzucasz, zrzucasz.
Tak zrobiłem właśnie, Jarku.
I co?
I bardzo fajnie, mi to wyszło.
I nie masz tej blokady, że cię trzyma, trzyma, tylko płynnie zaczynasz jechać. Jak jedziesz płynnie, twój organizm przestaje się spinać, przestajesz się szarpać i ta jazda zaczyna płynąć. I, dla, i w to masz flow. Oni wszyscy mówią, że Cygan jest flowowy. No trochę jest. Tu jest e, średnio bezpieczna sekcja. Jak się napierdziela, więc polecam się skupić. Tutaj jedziecie, patrzcie, na wprost do góry. Jest taka sztuczka. Było? I teraz jak nie chcecie z, ten prędkości stracić, to trzeba nad korzeniami iść. Pamiętajcie, każdy zakręt jest bezpieczniejszy, jak się go robi z zewnątrz. Nie ciul dziewięćdziesiąt, tylko łuk. Narysowałem ci tam, jak miałeś jechać, nie? Tu jest dokładnie to samo. Pojedziemy, znowuż wam pokażę trik ścisz, yy, ten hinta. Pojedziemy z lewej strony drzewa. Od razu uprzedzam. Po korzeniach. Więc musicie się tak wystabilizować, żeby was te korzenie nie ściągnęły. One nie są śliskie. I patrzcie. Można tu, można tam dalej. Jedziemy tu. I stąd schodzimy szerokim łukiem do zakrętu. Tu zrzucacie rower w drugą stronę, puszczasz. Trzymasz się lewej. Lewa jest ważna. Rozpędzisz się mniej więcej, mniej więcej do połowy swojej prędkości, takiej normalnej podróżnej.
Mhm. Ja nie, ja nie pamiętam później. No. Okej.
I będziesz jechał luźno, skręcasz w prawo, aż do pierwszego mocnego zakrętu tam dalej. Nie masz prawa dotknąć hamulca. Jedziesz całą tą drogę jak na rock'n'rolli, pracujesz ciałem, pompujesz i tak dalej.
Dobra. Dobra.
Nie masz prawa tam dotknąć hamulca. Koniec kwestii.
Dobra.
Dopiero jak dojedziesz do końca, jest zakręt w prawo taki prawie dziewięćdziesiąt, to tam dopiero hamujesz.
To mów mi z tyłu.
Nie wcześniej. Dobra.
Trochę szybciej. Dobra. I teraz nie dotykasz hamulca w ogóle. Jedź. Tak. Druga, jak na... A, już żeś wyhamował. Teraz zwolnij delikatnie. Tak. Za gwałtownie hamujesz. Lewą. I po łuku nabierasz prędkości i lecisz. Ciało, a nie kierownica. I jak ten przód? Wywala cię na boki. Cały czas. I hamujesz w miejscach, w których nie powinieneś hamować. Pamiętaj, nie hamujesz nigdy w zakrętach. To jest głupie. Bez sensu, nie? Co zrobiłeś?
Wyjebaj się.
O. Jedź wolniej, Grzegorz. Płynniej, wolniej. Nie śpiesz się.
Dam ci kilka jednego jeszcze.
Nelki i tak nie dogonisz, ona jest inna. Ale odnajduj, no nie wiem, odnajduj sobie te punkty do hamowania.
No i jedą, czy co?
Przed zakrętami, ale blisko przed zakrętami. Tam hamujesz prędkość, wchodzisz w zakręt, to się... No widzisz, że to ja nie jestem w stanie tego skręcić, bo to nie trzyma ta.
Wiem, wiem, wiem.
Szukaj daleko tego miejsca. A, a co, jest inaczej?
Wiesz co, w ogóle mi się lepiej jechało teraz. Ogólnie mi się lepiej jechało teraz. Dużo lepiej.
Za szybko jechałeś w ogóle.
Szybko?
Za szybko. Za szybko w stosunku do swoich reakcji. Nie jesteś w stanie ułożyć tego ciała. I znowu robisz to samo co kiedyś, że dojeżdżasz do zakrętu i się od niego odsuwasz. Bo ciało nie wie, co zrobić, żeby ten. I zamiast zaatakować i się skręcić do tego zakrętu, ty się odsuwasz od niego instynktownie. I to powoduje, że ci kontroluje rower. To jest to, co ci się tutaj stało. Zamiast się złożyć w ten zakręt i znaleźć sobie z niego prędkość, tu się wybijasz, tu lądujesz, to ten, to, to cię wydupiło w drugą stronę. Puść ten rower tu. Nie kombinuj na boki, po prostu jedź na wprost. A to się jedzie tak normalnie, patrz. Widzisz, wyginasz ciało?
Szybciej tu, szybciej, szybciej, bo macie półki, które wam rower nie przejeżdża potem. I tu szybko już, puść heble i napierdalaj, tu możesz skoczyć z tego. Skocz je! Nie przejeżdżaj, skocz je! Jeszcze raz. Do góry. A w ogóle to powinniście tędy jechać.
Ja robię po twojemu teraz. Teraz to będę jeździł codziennie i będę robił po twojemu.
Jedziecie. Lewą, pamiętajcie lewą, klej do lewej. Nogę se daj na dół. Za słabo, za słabo. A widzicie, chłopcy. Jak nie możecie utrzymać tej lewej, to prawa noga na dół delikatnie i biodro. Hejo. I bioderko. Hopa! Ty masz tył do przestawienia, ten zawias. Masz za mocną sprężynę do swojej wagi chyba. Lewą jest szybciej. Tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo.
Nie chcesz już? No co ty? No co ty? Co wy gadacie w ogóle do mnie? To cygankę jeszcze dwa razy.
Nie cygankę raz.
Dwa razy. Cygankę siedzi dziesięć razy.